Używać HemoHIM jakieś pół roku temu i powiem Wam tak, wzięła e, chyba sześć czerwonych e, chemii, potem miała osiem białych, no i na koniec radiotera- radioterapię chyba, tak? Radioterapię. No i doszło do tego, że nie miała w ogóle siły, nie mogła jeść, nie mogła w ogóle się poruszać, energii brakowało. Co zrobiła? No to kładła się spać, odpoczywać, bo no nie, mo- nie mogła egzystować w ogóle. No i zaczęła brać HemoHIM. W tej chwili jeszcze ma chyba trzy te radioterapie i dużo się zmieniło, bo jej morfologia była poniżej tego norm, poniżej normy. Teraz ostatnio bardzo się poprawiła, jest już ponad czternaście procent, chyba to się tak mówi, czternaście procent. Powiem Wam, że wróciła do pracy, doszła już do siebie praktycznie, już chodzi do pracy. I jedno, co jeszcze jest, co jej zrobili, to jej tą radioterapią jakby wypalili takie kółko na, na piersi, bo chyba to za, było za silne. I też smaruje hemohimem. No i oczywiście ciało dochodzi już do siebie, już się robi takie same, jak było wcześniej. Także już niewiele, niewiele zostało. No i oczywiście jest bardzo szczęśliwa i zadowolona, że ten HemoHIM bierze i używa go cały czas.
Dziękujemy.